W Toruniu pięknie, w Toruniu dużo słońca, ale to nie powód, żeby wychodzić na dwór, żeby spędzać go tak bezproduktywnie. Lepiej się uczyć, prawda? A najlepiej uczyć się języka angielskiego w Kujawsko-Pomorskiej Szkole, uczyć się z panem Maciejem Doksą, którego witam bardzo serdecznie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co tematem dzisiejszej lekcji?
Na dzisiejszej lekcji będziemy mówić o tym, jak napisać list formalny. Dzień dobry. Na dzisiejszej lekcji, tak jak już powiedziałem, będziemy mówić o tym, jak napisać list formalny. List formalny jest to jeden z typów a, pracy, a, który może pojawić się na maturze rozszerzonej. W pojęciu list formalny tak naprawdę kryje się cała gama różnego rodzaju listów o różnym przeznaczeniu, o różnym celu. Może to być list do jakiejś osoby publicznej z na przykład interwencją w jakiejś sprawie, z prośbą o interwencję. Może to być list z zażaleniem, może to być list z zapytaniem. Tych rodzajów listu formalnego tak naprawdę jest kilka. Każdy z nich ma pewne też swoje specyficzne określenia, które można w nich wykorzystać. Natomiast dzisiaj powiemy sobie o tym, jak napisać taki list formalny z takiego ogólnego punktu widzenia. To znaczy są pewne elementy, które w liście formalnym są stałe i które um, można wykorzystać praktycznie w każdym rodzaju listu. Są też pewne elementy, które obowiązują dla e, każdego rodzaju listu. E, Myśmy już na jednej z poprzednich lekcji mówili o e, liście do redakcji. Jest to jeden z rodzajów listu formalnego, w którym my piszemy właśnie do redakcji albo w jakiejś sprawie, albo odnośnie jakiegoś um, artykułu, który na przykład przeczytaliśmy w danym czasopiśmie, w danej gazecie. Ale tak jak powiedziałem, o tym już mówiliśmy, natomiast mm, dzisiaj powiemy sobie no, tak ogólnie o liście formalnym.
E, Przede wszystkim musicie pamiętać, że przy, na maturze oczywiście rozszerzonej, przy pisaniu listu formalnego obowiązują te same mm, ogólne zasady pisania tej pracy. Po pierwsze oczywiście będzie Was obowiązywał limit słów, czyli dwieście, od dwustu do dwustu pięćdziesięciu słów. Po drugie, list formalny zresztą, jak sama nazwa wskazuje, jest to typ tekstu formalnego, więc nie wolno stosować w nim skrótów, tak zwanych form ściągniętych, czyli isn't, don't, can't, haven't, hasn't, won't i tak dalej, i tak dalej. To wszystko musi być pisane w pełnej formie, rozłącznie, oczywiście z wyjątkiem czasownika cannot. Również należy pamiętać o tym, żeby nie używać języka potocznego, kolokwialnego, tylko żeby używać języka raczej formalnego, czyli starajmy się unikać właśnie takich wyrazów, które są jakieś potoczne lub slangu i tak dalej, i tak dalej, ponieważ to <clears throat> nie jest język formalny, a w tym liście tutaj, zresztą jak sama nazwa wskazuje, język formalny jest wymagany. Również należy pamiętać o właściwym podziale listu na odpowiednie części, czyli wstęp, rozwinięcie, zakończenie, żeby to było podzielone na odpowiednie akapity. O tym trzeba pamiętać, bo jest to w sumie prosta rzecz do zapamiętania i prosta rzecz do zrobienia, a niestety zawsze w tych pracach maturalnych gdzieś tam pojawiają się takie prace, w których tego podziału nie ma albo jest on zupełnie niewłaściwy i tak dalej, i tak dalej. Więc należy o tym absolutnie pamiętać. No dobrze. Przede wszystkim należy pamiętać, że piszemy list. Jeżeli piszemy list, no to list powinien, tak jak w realnym życiu, jak w realnej sytuacji, list powinien rozpoczynać się od zwrotu rozpoczynającego. I ponieważ jest to list formalny, to oczywiście zwrot rozpoczynający również powinien być formalny. Czyli na przykład a, piszemy a, dear sir or madam, jeżeli nie wiemy dokładnie, do kogo piszemy, nie znamy adresata z imienia, z nazwiska, wiemy, że jest to ktoś czy w danej firmie, czy w danym urzędzie, ktoś na jakimś stanowisku, natomiast nie znamy imienia i nazwiska, więc piszemy dear sir or madam. Tam może być słówko or, może być też ukośnik. To nie ma generalnie większego znaczenia. Potem powinien być przecinek.
Jeżeli znamy daną osobę z nazwiska, no to oczywiście możemy napisać Dear mister Johnson, Dear Miss uh, Peters czy Miss, Miss Green. Um, natomiast na pewno nie wolno e, robić czegoś takiego, co się robi w e, języku polskim. U nas czasami zwrot pan, pani, a po takim zwrocie używamy pierwszego mm, czy imienia właściwie, na przykład droga pani Krystyno, drogi panie Janie. W języku angielskim czegoś takiego się nie stosuje, tak? Czyli nie możemy napisać uh, dear uh, mister Peter or dear missus Jane. Tak? Powinno być po tym e, nazwisko. Jeżeli piszemy do mężczyzny, to mm, skrót mister, czyli M R z kropeczką lub bez. W wersji amerykańskiej jest kropeczka, w wersji brytyjskiej tej kropki e, nie ma, czyli tak naprawdę możecie napisać i tak, i tak. E, jeżeli jest to kobieta, to obecnie w dzisiejszych czasach ze względu na, no, powiedzmy jakąś taką poprawność polityczną, czy też równouprawnienie również językowe, e, powinniśmy zrobić skrót M S. M S oznacza, że jest to pani bez zaznaczania stanu cywilnego tej właśnie pani, czyli skrót ten nie mówi, czy jest to mężatka, czy jest to panna, nie mówi nic o stanie cywilnym. Dokładnie tak jak skrót mister, tak? On też <laughs> generalnie nam nie mówi nic oprócz tego, że jest to pan. Można się oczywiście też spotkać jeszcze ze skrótem M R S, czyli missus, jeżeli faktycznie wiemy na sto procent, że adresatka pani, do której piszemy, jest zamężna. No, można napisać to M R S, ale powiem szczerze, nie polecam. Obecnie jest tendencja, żeby jednak pisać skróty M R i M S, skróty, które są neutralne, jeżeli chodzi o, o ujawnianie stanu cywilnego. Tak? Również czasami jest stosowany taki skrót to whom it may concern. On jest dosyć śmieszny, jeżeli się go przetłumaczy, ponieważ on tak naprawdę znaczy do osoby, której to dotyczy. No, po polsku absolutnie takiego zwrotu nie stosujemy w listach formalnych, natomiast w języku angielskim tak, jak najbardziej można taki skrót zastosować. Jeżeli piszemy do kogoś, ale nie wiem dokładnie do kogo, piszemy do kogoś, kto w tej firmie prawdopodobnie zajmuje się danymi sprawami, danym zagadnieniem. A dobrze. To to by był zwrot rozpoczynający i e, wstęp. Co we wstępie? No, we wstępie oczywiście, jak w każdym dobrym liście, powinniśmy określić cel tego listu, czyli powinniśmy napisać, po co piszemy. Tak, żeby czytający, adresat, odbiorca wiedział, jaki jest cel tego listu i co dalej w tym liście będzie omawiane.
E, oczywiście takich zwrotów, które mogą określać cel listu, może być dużo. E, mogą one się oczywiście różnić od siebie, e, dlatego że mogą być różne cele listu. Tak jak powiedziałem na wstępie, to może być e, list z reklamacją, może być list z zapytaniem, może być list ze skargą, może być list z interwencją w jakiejś sprawie, list z opinią na dany temat, więc mm, stosownie do celu listu również te zwroty będą się, te zwroty rozpoczynające, które określają właśnie ten cel, będą się różniły. No i um, tutaj, jeżeli spojrzycie na ten slajd, to można zobaczyć wyrażenia, które można zastosować we wstępie. Na przykład, jeżeli jest to list, który jest odpowiedzią na jakieś ogłoszenie, reklamę, no to można napisać coś takiego. Having seen your advertisement in, na przykład w jakiejś gazecie, tutaj tytuł gazety dajemy, I would like to, czyli po przeczytaniu Państwa reklamy, ewentualnie ogłoszenia, w, chciałbym, no i właśnie, co chciałbym? Zaprotestować, wyrazić swoją opinię, czyli na przykład to protest, to express my opinion, to express my dissatisfaction i tak dalej, i tak dalej. Również może być taki zwrot jak <clears throat> I am writing in response to, piszę w reakcji na albo w odpowiedzi na coś. Na co? Na artykuł, który na przykład pojawił się w tej gazecie, czyli I am writing in response to an article which appeared in your magazine or newspaper on Tuesday, the twenty-third of March two thousand twenty, na przykład. Tak? Albo I am writing in response to your advertisement, uh, albo I'm writing in response to the decision of the city council to i tak dalej, i tak dalej. Kolejny zwrot bardzo neutralny. I am writing regarding, czyli piszę w sprawie, piszę odnośnie czegoś. I'm writing um, regarding the decision of the city authorities to uh, build a new um, sports hall uh, by the Vistula River, na przykład. Albo I'm writing to confirm, piszę, żeby potwierdzić. To byłby taki list bardziej użytkowy, na przykład, nie wiem, potwierdzić rezerwację, potwierdzić zamówienie, taki bardziej, no powiedzmy, biznesowy. Kolejne wyrażenie. I am writing to you in order to protest against, czyli piszę do Państwa, aby zaprotestować przeciwko czemuś. Jeżeli faktycznie właśnie chcemy zaprotestować, jesteśmy oburzeni jakąś decyzją czy jakimiś mm, wydarzeniami, to Można właśnie w ten sposób rozpocząć ten list. Kolejny zwrot I'm writing to complain about. To jest zwrot, którego możemy użyć, rozpoczynając list z zażaleniem, list z reklamacją produktu lub usługi, tak? Czyli I'm writing to complain about. Piszę, aby poskarżyć się na coś. A kolejne wyrażenia, które mogą we wstępie być użyte, aby określić cel listu. I am writing to inform you that. No, tu jest wszystko jasne, tak? Piszę, aby poinformować pana, panią, państwa, że. I am writing with regard to, to jest to samo, co I'm writing regarding, czyli piszę w sprawie, w, piszę odnośnie czegoś. Kolejne wyrażenie, które znaczy właściwie to samo, I am writing uh, to you with reference to, uh, czyli piszę do pana, pani w nawiązaniu do. I received your address from, czyli otrzymałem państwa adres od kogoś tam, and I would like to, no i piszemy, co byśmy chcieli, tak? I am writing to express my dissatisfaction with, to również w liście z zażaleniem, uh, czyli piszę, aby wyrazić swoje niezadowolenie z czegoś, z poziomu, z poziomu usług, z, z nie wiem, z, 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 z przeprowadzenia jakichś działań. The purpose of this letter is to, czyli celem niniejszego listu jest, no i właśnie, to complain, to explain, to protest, to express my opinion i tak dalej. I kolejny slajd, również inne jeszcze wyrażenia, które można zastosować we wstępie. I would also like to suggest, to propose, um, czyli chciałbym także zaproponować. E, jeżeli piszemy list, na przykład takim, w którym chcemy wyrazić swoją opinię na dany temat, to często jest tak, że oprócz tego też w tym liście będziemy chcieli sami zaproponować jakieś rozwiązania, jakieś pomysły, propozycje i właśnie to jest takie wyrażenie, które może dodatkowo wprowadzać taki też cel listu. Moreover, I would like to suggest, propose, czyli ponadto chciałbym zaproponować coś tam. What is more, it is my intention to, czyli ponadto mam zamiar, chciałbym coś zrobić. I znowu to suggest, to propose, to <clears throat> apply, to explain i tak dalej, i tak dalej. I kolejne wyrażenie, besides, I wish to present albo to put forward, to jest zaprezentować, wysunąć some ideas which may, czyli oprócz tego pragnę zaprezenta- zaprezentować, przedstawić kilka pomysłów, które, czyli w ten sposób przy pomocy tego wyrażenia również możecie mm, jakieś pomysły zaprezentować.
Dobrze, teraz rozwinięcie. Co w rozwinięciu? No właśnie, jeżeli pisaliśmy na przykład list, w którym chcieliśmy wyrazić swoją opinię na jakiś temat, no to w powiedzmy, że pierwszym akapicie rozwinięcia należy tą opinię przedstawić, najlepiej podając argumenty, które będą popierały tą naszą opinię. Czyli jeżeli na przykład napiszemy list, w którym protestujemy przeciwko jakimś działaniom, no to trzeba powiedzieć, dlaczego protestujemy, dlaczego nam się te działania nie podobają, dlaczego one są złe, szkodliwe i tak dalej, i tak dalej. Tak? Czyli należy przedstawić argumenty za albo przeciw, w zależności od naszej opinii, jakiemuś rozwiązaniu. I tutaj można użyć następujących zwrotów wprowadzających właśnie takie argumenty. Firstly, secondly, thirdly. To są takie wyrażenia, których zawsze można użyć, wprowadzając poszczególne argumenty, czyli po pierwsze, po drugie, po trzecie. First of all, przede wszystkim, po pierwsze. Moreover, furthermore, what is more, czyli ponadto. Additionally, również ponadto. Apart from that, poza tym. Besides, również poza tym. Another disadvantage of doing this, of doing something, tak, tutaj wstawiamy jakąś czynność, is the fact that, czyli kolejną wadą czegoś tam, jakiegoś rozwiązania, jakiegoś działania jest to, że. Last but not least, czyli ostatni argument, ale naj, nie najmniej ważny, to to, że i coś tam właśnie piszemy, jakiś argument. Tak jak powiedziałem, oprócz wyrażenia swojej opinii, na przykład w takim liście mm, oficjalnym, możecie również chcieć zaproponować własne rozwiązania, alternatywne rozwiązania, jakieś swoje pomysły, tak, które będą no, na przykład lepsze niż te, które ktoś wcześniej tam podjął. No i jakie wyrażenia tu mogą być użyte? It would be a good solution to, czyli byłoby dobrym rozwiązaniem zrobienie czegoś. How about doing something? A może byśmy, a może by tak, i tutaj oczywiście czasownik z końcówką ing. I would like to suggest i też doing something. It would be a good idea to do something. Perhaps we could, I believe, tu przepraszam, jest błąd, widzę w believe, <clears throat> powinno być believe. I believe that would, czyli uważam, że to by, na przykład that would improve the situation in the city, or that would encourage students to do something. In this way we could, czyli w ten sposób moglibyśmy.
Czyli to są właśnie te wyrażenia, które można zastosować, jeżeli chcecie zaproponować swoje rozwiązania. No i zakończenie. <clears throat> Co w zakończeniu? W zakończeniu możemy na przykład poprosić o rozważenie naszej prośby, propozycji. Jeżeli mm, wyraziliśmy swoją opinię na jakiś temat i przedstawiliśmy własne propozycje, własne pomysły, to oczywiście w zakończeniu można poprosić, aby te pomysły zostały wzięte pod uwagę na przykład, tak? Albo żeby kwestia, o której piszemy, no, została mm, załatwiona, żeby została rozważona. No i jakie tu wyrażenia mogą zostać zastosowane? I would be grateful if you considered my, czyli byłbym wdzięczny, gdybyście wzięli pod uwagę, czy rozważyli my proposals, my ideas, my protest i tak dalej. I would be grateful if you took my arguments, proposals, suggestions into consideration. To w zasadzie jest to samo znaczenie, troszkę inaczej sformułowane. Thank you in advance for taking my opinion into consideration, czyli dziękuję z góry za wzięcie mojej opinii pod uwagę, pod rozwagę. I would be grateful if you could, na przykład, nie wiem, uh, publish my <clears throat> letter or uh, take some action, tak? I would appreciate your immediate attention to this matter. To jest takie fajne wyrażenie, które oznacza: będę wdzięczny za natychmiastowe, mm, nie wiem, przyjrzenie się danej kwestii, czy zwrócenie uwagi na daną kwestię. I look forward to receiving your reply. Czekam z niecierpliwością na odpowiedź od Państwa. I teraz na samym końcu listu, tak jak na początku mieliśmy zwrot rozpoczynający, to na końcu listu formalnego musi być list kończy, przepraszam, musi być zwrot kończący, czyli coś, co po polsku mniej więcej brzmi z poważaniem, z wyrazami szacunku. Mamy tutaj generalnie dwie opcje, to znaczy tak naprawdę mamy więcej niż dwie, ale powiedzmy, że w wymaganiach maturalnych najczęściej te dwie jakby figurują. Yours faithfully i yours sincerely. One obydwie właściwie znaczą to samo, tak, z poważaniem, z szacunkiem, z wyrazami szacunku, ale nie, nie stosuje się ich dowolnie i wymiennie. Yours faithfully stosujemy wtedy, jeżeli pisze, pisaliśmy do osoby nieznanej nam z nazwiska i zwrot rozpoczynający był taki ogólny, anonimowy, czyli dear sir or madam, tak, albo to whom it may concern. Natomiast jeżeli wiemy, do kogo piszemy ten list i znamy tą osobę z imienia, nazwiska i tak e, rozpoczęliśmy, e, takim zwrotem roz, e, rozpoczęliśmy list, czyli na przykład Dear mister Jones, Dear Miss Brown, to wtedy yours sincerely musi być na końcu takiego listu. <clears throat> Dobrze, i ja tutaj chciałem jeszcze wrócić do wcześniejszego slajdu, slajdu numer dwa. Jaki może być przykładowy temat na przy-, takiego listu formalnego? Widziałem, nie pamiętam, czy to był z zestawu maturalnego, czy w jakimś podręczniku, ale w każdym razie taki temat jest, który pasował właśnie do tego, żeby napisać na jego podstawie list formalny. Władze miasta postanowiły zlikwidować mały park położony niedaleko twojej szkoły i zbudować w tym miejscu supermarket. Taki jest kontekst. Napisz list do władz miasta, w którym wyrażasz sprzeciw przeciwko tej decyzji wraz z uzasadnieniem oraz proponujesz alternatywne rozwiązanie. No właśnie, czyli tak jak widzicie, w poleceniu są dwa kluczowe elementy, dwa, dwie kluczowe kwestie, które należy poruszyć. Po pierwsze, wyrazić sprzeciw przeciwko tej decyzji, czyli decyzji likwidacji parku i decyzji budowy supermarketu, czyli trzeba przede wszystkim powiedzieć we wstępie, w określeniu celu listu, że piszecie w związku z tą decyzją i że chcielibyście zaprotestować przeciwko tej decyzji. Tak, to będzie Wam ten cel listu określało. W pierwszym akapicie rozwinięcia musicie uargumentować swoją opinię, czyli musicie po prostu napisać, dlaczego to jest zły pomysł, żeby zlikwidować ten park i dlaczego to jest zły pomysł, żeby na jego miejscu postawić supermarket. Kilka argumentów trzeba podać wraz z ich rozwinięciem. W drugim akapicie rozwinięcia musicie zaproponować alternatywne rozwiązania. Czyli musicie, to też we wstępie tak naprawdę można napisać, że oprócz tego, że chcecie zaprotestować przeciwko tej decyzji, to też będziecie w tym, musicie we wstępie napisać, że również pragniecie zaproponować alternatywne rozwiązania i potem w drugim akapicie rozwinięcia, czy też ogólnie w trzecim akapicie pracy, a, musicie przedstawić te alternatywne rozwiązania i również je uzasadnić, czyli powiedzieć, dlaczego to by były dobre rozwiązania. W zakończeniu, no oczywiście, tak jak mówiłem, w zakończeniu mm, można poprosić o to, aby rozważyć waszą, nie wiem, czy waszą prośbę, czy wasze stanowisko, wasze propozycje tych alternatywnych rozwiązań. Możecie na przykład w zakończeniu zasugerować zorganizowanie na przykład referendum, tak? Albo jakiegoś głosowania nad tą decyzją, żeby mieszkańcy wyrazili swoją opinię. Czyli tak mniej więcej może wyglądać właśnie ten temat pracy dla listu formalnego. Tak jak powiedziałem, obowiązują tutaj te wszystkie stałe A warunki dla pisania listu, czy dla pisania pracy na poziomie rozszerzonym, czyli ten limit słów, tak, pamiętajcie, dwieście do dwieście pięćdziesiąt słów i tak jak zawsze powtarzam, proszę liczyć słowa w trakcie pisania, a nie na końcu, bo jeżeli się okaże, że słów jest za mało lub za dużo, to wtedy jest problem, bo albo trzeba wykreślać, albo trzeba coś dodawać, co się zawsze wiąże z dużym bałaganem i mm, praca traci na spójności, na czytelności. Tak jak mówiłem, język formalny, żadnych skrótów, żadnego, żadnych wyrażeń kolokwialnych, czy slangowych, czy wulgarnych, odpowiedni podział na akapity. Tak jak powiedziałem, przy akurat takim temacie pracy to wyjdą cztery akapity wstęp, jeden akapit rozwinięcia, czyli um, argumentacja, dlaczego budowa, likwidacja parku i budowa hipermarketu to zły pomysł, drugi akapit rozwinięcia, propozycja alternatywnych rozwiązań, zakończenie, czyli na przykład prośba o mm, przyjrzenie się tej sprawie, o rozpatrzenie tej prośby, na przykład o mm, organizację referendum w tej sprawie i tak dalej, i tak dalej. A myślę, że to wszystko to jest, tak jak powiedziałem, taki bardzo ogólny mm, wykład na temat pisania listu formalnego. Tak jak powiedziałem, listy formalne mogą mieć różne mm, cele i wtedy też i te wyrażenia będą się różniły. Na jednej z kolejnych lekcji jeszcze sobie przerobimy e, list z zapytaniem i list z zażaleniem, ze skargą na coś, bo to też są listy formalne i one też mają jakieś tam swoje specyficzne wyrażenia, to też sobie przerobimy, a, tak żebyście w przyszłości ewentualnie wiedzieli, jak taki list napisać, a, zwłaszcza jeżeli się trafi na maturze, a to już, a to już tuż, tuż. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejną dzisiejszą lekcję.
Jeszcze pytanie od pani Agnieszki do pana profesora. Panie Macieju, pytanie, czy po mister lub misters po skrócie stawiamy kropkę, czy też nie?
Tak, ja już dzisiaj to powiedziałem. W amerykańskim angielskim stawiamy, a w brytyjskim nie. Więc możecie się spotkać z tym, że czasami będzie tam kropka, a czasami nie będzie tej kropki. W zasadzie obydwie formy są dopuszczalne, bo tak jak mówiłem, to tylko zależy od wersji językowej, czy brytyjskiej, czy amerykańskiej.
Jeszcze jedno pytanie, najprawdopodobniej już padła odpowiedź na to pytanie podczas lekcji. Jak zacząć list od Szanowni Państwo? To znaczy, jak to będzie brzmieć w języku angielskim?
To znaczy, generalnie w zasadzie powinno się też stosować dear sir or madam.
A ponieważ to jak gdyby zakłada, że to może być albo mężczyzna, albo kobieta, albo grupa osób. Kiedyś też pisało się dear sirs, czyli była liczba mnoga na końcu tego S, ale teraz, ponieważ no, wykluczało to jakby z założenia trochę kobiety, tak? No bo wiadomo, że sir to jest pan, więc to tak troszkę wyglądało jak drodzy panowie, co w dzisiejszych czasach nie jest mm, zbyt właściwym zwrotem, więc generalnie dear sir or madam, tak? Natomiast raczej się nie używa żadnych tutaj form w liczbie mnogiej dear sirs or madams, nie, czegoś takiego nie ma. Po prostu dear sir or madam.
Dziękujemy za wyczerpujące odpowiedzi na pytania. Za dziesięć minut widzimy się w kolejnej lekcji języka angielskiego. Do zobaczenia. Dziękuję, panie Macieju.
Dziękuję bardzo, do widzenia.